Jo, w kolejnej recenzji memów, przegląd memów, recenzja memów, nie wiem, jak na to mówić. Dzisiaj bez muzyki będzie, bo że dużo filmików jest i nawet jeden filmik nie będziemy oglądać, ale to później powiem. Dobra, zapach luksusu. Orlen benzyna, no benzyna teraz e, zaczyna drożeć, więc no, to jest luksus teraz. Okej, tu jakiś filmik. O i ta super fajna muzyczka, nie? Z budzenia się. Zawsze mam w nią w koszmarach. Ej. Śni mi się, że muszę iść do szkoły, a jednak nie muszę. Bo już skończyłem, dobra. A tu tylko... Dobra, <laughs> tylko tyle pokażę. Auto trafia kobietę. To chyba YouTube nie będzie lubić, dobra. Nauczyciel, kto zabrał moje okulary, cała klasa, ach, ach, śmieszki. Dobra. Bro. <laughs> To jest akurat dobre, czekaj. <laughs> Gdzie jest ten typ? To jest najlepsze. <laughs> Tło Windowsa i on tańczy. Ja muszę jeszcze raz to zobaczyć. To jest dobre, no. To jest, to jest dobre. Nie wiem, co to, czy można to nazwać. Nie wiem. O. O nie. Uderzył go. YouTube, proszę nie banuj mnie. Jeden z najlepszych streamerów. Dobra. Kolejny dobry filmik. Oh yeah. Oh yeah. Spokojnie, YouTube to, to nic, to tylko te, taki trik. Dobra. Um, Kolejny mem od P W P K.
Kurna, jaka kolejka! Przesuń się. Co? Ale czemu? Mam pięć milionów siły. O. Przepraszam. Co? Czemu? Mam pięć milionów siły. Co? Nieźle. Sorry.
Co ty?
Mam pięć milionów siły.
A ja mam dziesięć.
Co? Jak ci się to udało?
Na początek wziąłem Japończyków, mają plus piętnaście procent premii do zbierania surowców.
W jaką grę oni grają?
Wow.
W plemiona grają? Czy co? Może to są plemiona? Albo Ikariam. No tutaj na streamie Tepek dał supa, coś tam się popłakał, że nie dostał peta. Ja, ja mu tam odpisałem i on specjalnie zasupował, żeby mi odpisywać. <laughs> Pisałem na koncie Tomka. O nie, film niedostępny. No cóż. Twerk Race trzy D. Bardzo dziwne są gry na Google Play. Co? Dobra. O, Markiplier.
On three, one, two.
YouTuber FNAFa, bo tylko z tego jest znany teraz. Yo. Ja już wiem, co on powie.
Was that the bite of eighty-seven?
Tak, to lubię widzieć. A tutaj to ja wysłałem coś sam. Fuck, serio? O. Kurde, chyba się nie odpali ten film. Ja, ja go muszę odpalić. Zobaczymy go. Ech, no cóż. Chyba nie da się oglądać filmiku. O, nie, udało się, udało się. Tylko urywki widać. Tak, tak, zjadł robaka. Dobra, to byłoby na tyle. To nawet była długa recenzja memów. Gratuluję wam. Dobre memy dzisiaj były. Plus jeden. Moja nagroda dla was e, to ciasteczko. Jak się spotkałem, to kiedyś wam tam ciasteczko, dobra. Yo!